Z obszaru swojego doświadczenia zawsze mówię, że jednym z najgorszych czynników postarzającym nas, i tu nie chodzi tylko o względy urodowe, tylko postarzającym nasze ciało i nasz umysł, to jest właśnie brak ruchu i wszystkie jego konsekwencje, czyli sztywne stawy, sztywne mięśnie, sztywne, skrócone ścięgna, obciążony, skompresowany kręgosłup, niedotleniony mózg, stres, którego nie spalamy w żaden sposób.
Mhm.
Czyli po prostu w pozycji siedzącej spinamy się, kumulujemy w sobie wszystko, zamiast tego, żeby właśnie poczuć swobodę, poczuć ruch. E, tak, tak.
No gdzieś wyrzucić ten stres, tak? Bo jak się zestresujemy i nie wiem, pójdziemy nawet na spacer, już powiedzmy nie ćwiczymy, ale się przejdziemy w przyrodzie to, co wcześniej proponowałaś, no to jednak gdzieś się wyciszymy, prawda?
Tak. Tak. Mhm. Tak.
Natomiast, no nie wiem, jak włączymy kryminał, to, to raczej tak średnio <laughs> chyba.
E, wydaje mi się, że tutaj też trzeba pamiętać o tym, że nie chodzi tylko o zmianę źródła dostarczanych nam bodźców zewnętrznych, czyli jeżeli przełączę się powiedzmy z mojej umysłowej pracy na umysłową rozrywkę, to moje ciało nadal nic nie zyskuje. Więc musimy się bardziej otworzyć na to i zachęcam bardzo do tego, żeby tak jak karmimy nasz umysł treściami, które no, też świadomie wybieramy, bo nikt nas nie zmusza do oglądania tego czy tamtego, jakby świadomie coś włączamy i to przyjmujemy. Tak samo świadomy, świadomie karmmy nasze ciało ruchem, jedzeniem, wodą.